Spotykamy się tu z okazji trzynastego grudnia, dnia, w którym po pierwsze jest rocznica stanu wojennego, po drugie Donald Tusk, namiestnik niemiecki, objął rządy, dyktatorskie rządy w Polsce. Na początek głos oddam dla pana Adama Borowskiego, weterana walki z tym pierwszym reżimem, reżimem komunistycznym. A.
Przez całe dziesięciolecia w tą rocznicę stanu wojennego chodziliśmy pod willę Jaruzelskiego. Nie mogliśmy się pogodzić z tym, że twórca tego stanu wojennego, namiestnik moskiewski, który jeszcze przed samym wybuchem, przed samym wprowadzeniem stanu wojennego prosił Rosjan, prosił Breżniewa o to, że jak jego wojsko nie da sobie rady, żeby interweniowały tutaj wojska rosyjskie, bolszewickie. Prosił o to. Są na to dokumenty, są na to książki. I chodziliśmy tam, nie został ten bandyta osądzony. Nie został. Dzisiaj, po tym jak umarł, żeśmy to sobie troszkę odpuścili, ale dzisiaj akurat tak się złożyło, że ten rząd, który dzisiaj jest w tym budynku, jest rządem antypolskim. Jest rządem, który tak jak Jaruzelski podporządkowany był Moskwie i był namiestnikiem rosyjskim, bolszewickim, tak Tusk jest podporządkowany Berlinowi i Brukseli.
Wydaje się wielu, wielu, że minęło czterdzieści trzy lata, że dzisiaj obchodzimy coś, co miało wydarzenie bardzo, bardzo dawno temu i co tylko przywołujemy, żeby Polacy pamiętali o tej zbrodni, jaka została wówczas popełniona przez Jaruzelskiego i jego współpracowników, co zostało zrealizowane na skutek rozkazu Rosjan, którzy przygotowywali się do ataku na Europę i uważali, że trzeba zniszczyć Solidarność, największą formację niepodległościową, jaka w ogóle w Europie została stworzona i jaka kiedykolwiek w Polsce została stworzona. dwanaście milionów Polaków zorganizowanych w strukturę państwową w istocie, strukturę narodową, nie tylko zawodową, ale także strukturę państwową i narodową, mającą odbudować niepodległą Rzeczpospolitą, odbudować niepodległą Polskę. To właśnie postanowił zniszczyć Jaruzelski na rozkaz Rosjan.
I wydaje się, że przypominamy dawną historię. Niestety, stan wojenny doprowadził do tego, że nadal są ludzie, którzy działają na rzecz Rosji i Niemiec, żeby zniszczyć Polskę. Stan wojenny doprowadził do układu okrągłego stołu, który pozwolił tym zdrajcom, tym przestępcom, tym zbrodniarzom, którzy niszczyli Polaków, którzy mordowali ponad sto, stu ludzi, którzy wsadzili do więzienia ponad dwanaście tysięcy Polaków, którzy zniszczyli polską gospodarkę, którzy zniszczyli polską tożsamość. Przesłuchano wówczas ponad pięćset tysięcy osób. Chcę, żebyście mieli tego świadomość. Przesłuchiwano ponad pięćset tysięcy osób, likwidowano społeczność, próbowano niszczyć społeczność. Nie daliśmy się. Naprzeciwko nas jest pomnik Jana Olszewskiego, premiera Jana Olszewskiego, ten, który siedemnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku powiedział do robotników: stwórzmy jednolitą formację, jedno całopolską formację właśnie, która będzie budowała niepodległą Polskę. Tak powstała Solidarność dzięki działaniu robotników, ale także dzięki działaniu niepodległościowców, którzy mieli świadomość, że najważniejsze jest zbudować ogólnonarodową strukturę. Ale to postanowili zniszczyć właśnie komuniści, właśnie Jaruzelski. I to zniszczenie niestety działa po dzień dzisiejszy.
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Dziękujemy, panie marszałku. Teraz głos zabierze prezes Stowarzyszenia Roty Marszu Niepodległości Robert Bąkiewicz.
Witam serdecznie Państwa. Jesteśmy tutaj z trzech powodów. Pierwszy ten historyczny. Wspominamy dzisiaj czterdziestą trzecią rocznicę stanu wojennego. Drugi, wspominamy pierwszą rocznicę, równie haniebną, przejęcia rządów w Polsce przez Donalda Tuska i jego juntę. I jesteśmy po trzecie, jesteśmy tutaj po to, żeby wyrazić również solidarność z ministrem Romanowskim.
Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! Dziękując panu marszałkowi, dziękując Adamowi Borowskiemu, dziękując wszystkim tym, którzy są tutaj, a ponosili konsekwencje walki za wolną i niepodległą ojczyznę. Zaśpiewajmy im. Cześć i chwała! Bohaterom! Pamiętajmy, pamiętajmy o tych, którzy zginęli wtedy po rozpętaniu tej wojny domowej przez generała Jaruzelskiego. O tych, którzy ginęli w Wujku, o tych, którzy też ginęli często niby w drodze do pracy, prawda, bo takich przypadków było przecież bardzo wiele, gdzie ludzie po przesłuchaniach zostali wyrzuceni gdzieś w rowie, potem odnalezieni. Potem ksiądz Popiełuszko i tak dalej, i tak dalej. Ostatnio rozmawiałem o księdzu Blachnickim, jest bardzo głośno, prawda, bliska współpracownik Rafała Trzaskowskiego. To jest, to jest kobieta, pani Lange, podejrzana, podejrzana o morderstwo księdza Blachnickiego. Tacy, tacy to ludzie. Pierwsza, pierwsza rzecz, dziękujemy, wspominamy ten czas. Natomiast dzisiaj jesteśmy przede wszystkim tutaj po to, żeby pokazać Donaldowi Tuskowi i tej huncie, która przejęła władzę w Polsce, że my się nie poddamy. Po to przyszliśmy tutaj, w te miejsce, powiedzieć o tym, że my nigdy nie sprzedamy naszej ojczyzny, że nigdy nie ustąpimy, że nigdy nikt nas nie zastraszy. Ani, ani Giertych, ani, ani Tusk, ani Bodnar, ani ktokolwiek inny. Nie bać Tuska! Donald Tusk musi zdawać sobie sprawę z tego, że jeśli będzie próbował odebrać nam naszą suwerenność, naszą niepodległość, jeśli będzie sprzyjał, tak jak wtedy Jaruzelski sprzyjał komunistom z Moskwy, to ten sprzyja eurokomuchom z Berlina, to my postawimy opór. Postawimy, nie będziemy szczędzili własnej krwi, jeśli będzie potrzeba bronić naszej ojczyzny. Niech Tusk nie myśli, że zastraszy nas, wsadzając do więzienia, wydając jakieś wyroki w sfinkowanych sprawach sądowych. Nigdy się nie poddamy. Jesteśmy tutaj po to, żeby powiedzieć mu w twarz, że jest zwykłym zdrajcą, a zdrajcom stawia się opór.
Zdrajca! Zdrajca! Nie zapomnijmy mu niszczenia polskiej gospodarki. Nie zapomnijmy mu tego, że wszystkie prorozwojowe inwestycje są blokowane. Nie zapomnijmy mu tego, sprzed kilku dni chociażby, że zabija Orlen. Nie zapomnijmy mu tego, że z Barbarią Nowacką niszczą polskie dzieci, chcą, deprawują, próbują wprowadzać tam zboczeńców, seksedukatorów na niby. Nie pozwolimy na to i sprzeciwimy się i wygramy. Wygramy tą walkę. Zwyciężymy! Zwyciężymy! Chciałbym powiedzieć jeszcze, że wszyscy ci, którzy kolaborują dzisiaj z tym antypolskim, proniemieckim rządem, zapłacą najwyższą cenę. Przyjdzie czas na rozliczenia. Każdy szeregowy urzędnik, którym się dzisiaj wysługuje Tusk, będzie musiał ponieść odpowiedzialność. Nigdy sędziowie, prokuratorzy, urzędnicy w urzędach skarbowych, ktokolwiek, ktokolwiek, policjanci, ktokolwiek, wszyscy poniosą tego odpowiedzialność. Tylko my nie będziemy robili tego jak Tusk. Nie będziemy robili własnych samosądów. Przywrócimy prawo i zgodnie z prawem osądzimy tych ludzi i posadzimy wszystkich do więzienia.
Do więzienia!
Tak więc, tak więc już kończąc, dodajemy otuchy panu ministrowi Romanowskiemu, dodajemy otuchy wszystkim tym, którzy w większym lub mniejszym stopniu są prześladowani. Ale mówimy również do tych polityków, również prawicy, którzy jedni udają, że nie ma konfliktu i nie ma zagrożenia polskiej niepodległości. A jest takich wielu, usypiają młodych ludzi, wprowadzając jakąś politykę symetryzmu. Ale mówimy również do tych polityków, którzy boją się dzisiaj wychylić, którzy boją się nadstawić piersi, którzy boją się postawić naprzeciw Donalda Tuska i powiedzieć non possumus. Dzisiaj mówimy do was, stańcie razem z nami, obudźmy cały naród i postawmy się temu łajdakowi, oszustowi i zdrajcy, bo my na końcu zwyciężymy, zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! A opiekę nad tym, nad naszą ojczyzną, nad naszym narodem będziemy prosili naszą królową. Będziemy do niej wznosili modły. I nie bójmy się tego, że dzisiaj czasami po ludzku może się wydawać, że przegramy wojnę, ale mamy swoją hetmankę, z którą zwyciężymy największe boje. Zwyciężymy w sytuacjach, w których może wydawać się nawet nam, że sprawa została przegrana. My ją zwyciężymy. Z tego miejsca już na koniec chciałbym również podziękować tym, którzy protestują dzisiaj w Katowicach, tak, w Bielsku Białej i we wszystkich innych miejscach. Łączymy się z wami i jesteśmy razem, bo wspólnie zwyciężymy. Solidarność! Tak więc, tak więc na koniec prosiłbym o wspólną modlitwę do Matki Bożej o to, żeby miała w opiece nasz naród, żeby dodawała nam otuchy, żeby dodawała nam odwagi i żebyśmy zwyciężyli jak najszybciej to zło, które znajduje się tutaj w pałacu naprzeciwko nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pod Twoją obronę.
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych
przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. I w intencji jeszcze wszystkich pomordowanych przez komunistów w latach czterdzieści cztery osiemdziesiąt dziewięć. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Przed kancelarią premiera stoi drzewko. Jest to drzewko bożonarodzeniowe, no tak zakładam.
Choć z jakich względów je ustawili, to nie wiadomo. Jest to symbol życia w chrześcijaństwie, odradzającego się życia.
X masa. X masa.
A oni zasługują na inne drzewa.
Tak.
I przypomnę historyczne hasło, żeby nie było, że nawołuję do czegoś.
Wiśni będą wisieć.
A na drzewach zamiast wiś- liści będą wisieć komuniści.
Jeszcze przyjdzie taka wiosna.
Na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści.
Grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku obecna uśmiechnięta koalicja przejęła stery władzy. I stało się tak dlatego, że grupa ignorantów, których łatwo można było poznać na ulicy, mieli takie koszulki z napisem Konstytucja, wmówiła, wmówiła części narodu, że my w Polsce żyliśmy w jakimś głębokim kryzysie, że my tutaj byliśmy jakimś niepraworządnym krajem i tę praworządność trzeba było przywrócić, a państwo naprawić. I wiecie, gdzie teraz jest ta banda błaznów? Czemu nie świętują? Czemu ich nie ma tu na ulicach? Nie dlatego, że jest zimno, nie dlatego, że uznali, że zadanie wykonano. Oni po prostu się boją spojrzeć uczciwym ludziom w twarz.
Boją, tak. Tchórze, tchórze.
Tak jest, tchórze. Oni się boją spojrzeć nam w twarz. Oni się wstydzą, bo dotarło do części z nich, co zrobili. A co zrobili? No proszę państwa, my nie mamy dzisiaj benzyny po pięć dziewiętnaście, nie mamy kwoty wolnej sześćdziesiąt tysięcy, nie mamy uczciwych, bezpartyjnych fachowców w spółkach Skarbu Państwa.
Akademika za złotówkę.
A co mamy?
Akademika za złotówkę.
Sztabkę masła!
Co, co mamy? Mamy, proszę państwa, siłowe przejęcie mediów
Sztabkę masła!
Chwałę i uchwałę.
publicznych. Mamy nielegalne przejęcie Prokuratury Krajowej. Mamy rządzenie uchwałami, dekretami i opiniami prawnymi.
Uchwałami, uchwałami.
Mamy ordynarne deptanie konstytucji.
Uchwałami.
I przy okazji tych opinii prawnych ja chciałbym się zwrócić tutaj do ludzi, którzy swoim kompromitują siebie, swoje nazwisko, swoją branżę, a także do wszystkich tych prawników, którzy tłumaczą to bezprawie.
Chwała i uchwała. Tak. Pseudo.
Hańba wam, hańba po trzykroć hańba. Wstyd, wstyd, bo to, co robicie, to jest po prostu wstyd, hańba.
Kto im dawał w ogóle y, dyplom prawnika, ja się zastanawiam.
Tak jest, proszę państwa.
Jak oni prawa
Ci ludzie próbują legitymizować to bezprawie, ale byli też tacy, którzy powiedzieli nie, którzy powiedzieli tak nie wolno, dość tego. To byli niezłomni sędziowie Sądu Najwyższego, sędziowie Trybunału Konstytucyjnego. I co? I władza podeptała te organy, on niszczy to państwo, bo powiedzieli Sądu Najwyższego nie ma. Nie ma przynajmniej w takim zakresie, w jakim nam nie pasuje, bo tam, gdzie pasuje, to jest. Trybunału Konstytucyjnego nie ma, tak? Tych wszystkich bezpieczników, które nasz ustrojodawca przewidział, żeby ich zatrzymać, po prostu nie ma.
Sejmu też nie ma.
A to jest, proszę Państwa, pierwszy krok do dyktatury. No bo to przecież po to są te organy, żeby właśnie zatrzymać zakusy władzy wykonawczej i władzy ustawodawczej, żeby je kontrolować. W momencie, w którym tego kontrolera zabraknie, no to tym zmierzamy prosto do dyktatury. I ostatnim, ostatnią linią obrony, ostatnim bezpiecznikiem, który jeszcze jakkolwiek się liczy, jest w Polsce prezydent. Jeżeli to padnie, jeżeli oni uzyskają belweder, to biada nam wszystkim, bo będziemy żyli w państwie, jakiego naprawdę, no, moje pokolenie nie pamięta. Starsi ludzie może i pamiętają, moje na pewno nie pamięta. Nie będziemy żyli już w normalnym, demokratycznym państwie. Nie możemy dopuścić do tego, żeby ta koalicja wygrała wybory prezydenckie. Co możemy zrobić? Kto może zatrzymać to szaleństwo, proszę państwa? Kto? Tak, ale przede wszystkim, przede wszystkim my, my naród, my suweren, bo to my jesteśmy suwerenem w Polsce, nie Tusk, nie Nowacka, nie uśmiechnięta koalicja, nie Hołownia, my naród. I my musimy pokazać tej władzy, że nie może tak robić, bo jeżeli nie pokażemy, jeżeli nie zaprotestujemy teraz, nie będziemy protestować, to oni się nauczą, że tak wolno, że mają przyzwolenie społeczne na takie działania. Nie macie tego przyzwolenia, nie zgadzamy się na to, mówimy wam dość. I kończąc już, proszę państwa, chciałem się zwrócić do lokatorów tego budynku, przed którym stoimy. Pamiętajcie, że po nocy zawsze jest dzień, że władza nie trwa wiecznie, zawsze się zmienia, a jak się zmieni, zostaniecie rozliczeni z każdego łamania prawa, z każdego bezprawia, z każdego czynu, którego dokonaliście, myśląc, że wam wolno, nie, nie wolno wam. I my, naród, wam na to nie pozwalamy, rozliczymy. Tak nam dopomóż Bóg.
Dzisiaj mamy szansę być narodem mądrym przed szkodą i w momencie, gdy naprawdę stanęliśmy nad przepaścią, gdy przed nami jest już ten ciemny rów, rów, w który możemy wpaść raz na zawsze. Ten rów to jest chociażby konstrukt superpaństwa europejskiego, gdzie już nie będzie Polski, gdzie już nie będzie Polaków, gdzie nie będzie naszej kultury. To robią na każdym kroku. Próbują nas właśnie zniszczyć. Próbują nam narzucić migrantów nielegalnych. Próbują wprowadzić biedę poprzez Zielony Ład. Próbują pozbawić nas, nas naszej tożsamości, co robi Barbara Nowacka, która próbuje demoralizować polskie dzieci, odbierać nam nasze lektury, naszą historię. Dzisiaj stoimy nad przepaścią i jeśli nie chcemy zrobić tego kroku naprzód i wpaść rzeczywiście w ten ciemny, paskudny dół, Gdzie przestaniemy być Polakami, gdzie przestaniemy być wspólnotą, gdzie stracimy silne, suwerenne, bezpieczne państwo, to jeśli nie chcemy tego, to za słowami naszego wielkiego poety, bądź odważny, idź. Musimy być odważni. To nie będzie łatwe, bo będą nas niszczyć, będą nas szykanować w pracy, na uczelniach, w szkołach. Będą, tak jak naszych polityków, wtrącać do więzienia, tak jak księdza Olszewskiego, jak dwie urzędniczki z Ministerstwa Sprawiedliwości. Na każdym kroku będą próbowali nas rozbić, skłócić, zafałszować ten obraz, bo to jest rząd propagandy, kłamstwa i całkowitego odwracania pojęć, bo zawsze zaczynają od języka, bo zawsze rzeczywiście na białe mówią czarne, na wolność mówią niewola, na prawdę mówią kłamstwo i odwrotnie. To jeśli, powtarzam, nie chcemy zrobić tego kroku naprzód, jeśli zależy nam na Polsce, to zmobilizujmy się i pierwszy, najważniejszy moment, wybory prezydenckie w maju przyszłego roku. Mamy niebywałą szansę powiedzieć, że jesteśmy dumnym, silnym narodem, że jesteśmy piękną, wspaniałą wspólnotą, która powinna się chlubić swoimi dziejami, która powinna rezonować i pokazywać, że wolność jest naszą siłą, którą chcemy zarażać całą Europę i cały świat. Europę pogrążoną dzisiaj w chaosie, w degrengoladzie moralnej, którą to tropi, topi choroba. Możemy pokazać, że zasługujemy na silne, suwerenne, dumne, niepodległe i rozwijające się dla przyszłych pokoleń państwo. A dlaczego zasługujemy? I na tym chcę już skończyć. Bo w przeciwieństwie do lokatora tego przybytku, który jest przed nami, do tego niemieckiego lokaja, do tego poddanego swoim mocodawcom z Berlina i Brukseli i Moskwy zdrajcy, to my nie mamy w sobie kompleksów. My nie wstydzimy się polskości. My z polskości jesteśmy dumni i to musimy podkreślać. Jesteśmy dumni, że jesteśmy Polakami, jesteśmy dumni, że jesteśmy katolikami, jesteśmy dumni, że jesteśmy taką wspólnotą. A skoro jesteśmy taką wspólnotą, jesteśmy Polakami, to mamy obowiązki polskie i musimy to zamanifestować i zwyciężyć, bo na to zasługujemy i na to zasługują też młode pokolenia, które chcą żyć właśnie we własnej, silnej, dumnej Polsce. Nie możemy tego zmarnować. Zmobilizujemy się i zwyciężymy. Reżim trzynastego grudnia upadnie. Za rok, gdy się tu spotkamy, będziemy świętować, że was już nie ma. Dziękuję.
Zwyciężymy! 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 Dziękuję. Tym zakończymy dzisiejsze zgromadzenie. Dziękuję wszystkim za przybycie, za udział w tej manifestacji i na tym dzisiaj nie kończymy. Dalej walczymy z tą zorganizowaną grupą przestępczą, która jest pod przywództwem Donalda Tuska w Polsce. W Polsce osadzona przez Niemców, Brukselę i Moskwę.